Kasia, dbając o zdrowie, mocno zaniedbała swój biznes. Teraz, kiedy już doszła do siebie po zabiegu zmniejszenia żołądka, może wreszcie zająć się powiększaniem dochodów. W walce o klientów ma pomóc jej mama i Żyleta. Ale to nie jedyna walka, jaką będą musiały dziś stoczyć.
Słuchajcie, tu tak pachnie w tej torbie.
Co ty, mamo, przywiozłaś? Kto to sobie pierogi zamówił?
Ja.
A co ty myślisz, Kaśka? Spróbujemy trochę.
No tak, jasne, wy.
Mamo, ja się wykończę. To po co ty jej przyniosłaś te pierogi? Mi teraz język do dupy ucieknie. Wiesz, jaka jestem głodna? Naprawdę.
Ale to, to jeszcze sobie idźcie, zwężajcie te żołądki.
No daj. Pół, pół.
No nie może pani, no, no nie może pani.
Mogę, mo... Przecież ja jem wszystko. Nie, to nie, sobie wezmę z pudełka.
No, pani jest wszystko. Ja pani nie żałuję, pani może zjeść.
Chcesz z pudełka?
Ty jesz wszystko?
Ja jem wszystko.
Jak wszystko jesz?
Tylko żeby później nie było.
Nie jem mięsa.
No to jak ty nie jesz wszystko, to dawaj jednego spróbuję.
Nie, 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 nie. Ja, ja was nie chcę widzieć, nie, dobra.
Ty, Kasia, nie możesz.
Dlaczego?
Ty nie.
Ale ty jesz.
Bo ty jesteś pierwszy miesiąc, a ja piąty.
Przecież daj mi pociamkać.
No i dobra, ale nie łykaj, nie łykaj.
Daj.
Pani też?
Ja tego.
O, wy jak kury, kur, kurniku.
Mm.
Wypluj to.
Wypluj!
Ale pyszne, czekaj.
Wypluj! Wypluj, tylko ja nie będę patrzeć, wypluj! Tu.
Pyszne.
Weź nie jedz tego, bo będziesz stała godzinę potem i płakała.
Wyplułaś? Tak. Ale to było dobre, mamo. Ja nie wiem, czy to minie, ale na razie czuję się źle. Naprawdę, bo moim szczęściem było żarcie. Było jedzenie, może nie podżeranie, bo to było przesada, to już była tragedia, ale mm, mogłam sobie zjeść, co chciałam. A teraz nie mogę. Ja nie wiem, czy to minie, jak minie, okej. Bo ja nie muszę wpierdalać koń, bo jestem kobietą. Ja powinnam jeść na talerzykach deserowych. To jest prawdziwa dama, tak? A nie jak świnia, dwanaście porcji.